To nie jest zapowiedź nowego filmu kostiumowego. Jesteśmy świadkami ceremonii ślubnej, w której udział biorą przede wszystkim państwo młodzi w staropolskich strojach, krakowscy drużbowie, karoce, powozy, dyliżanse. Rzecz dzieje się w Karczewie, a uczestnikami wesela są kaskaderzy i członkowie zespołu końskiego Rodeo, który był oklaskiwany w wielu miastach polskich. W związki małżeńskie w tak oryginalnej scenerii wstąpili dzisiaj Lech Musiał i Ewa Rzeszotek. Wśród gości Ryszard Pietruski wręcza w prezencie page. Broń Boże nie na pannę młodą, ale żeby pan młody nie zapomniał o koniach.